Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Marcin Podlacki. Z góry zapraszam do subskrybowania, zostawiania kciuków w górę, jeżeli materiały się Wam, drodzy widzowie, podobają. A dziś w ramach, że niedawno rozpoczął się kolejny miesiąc, no to kolejny program z cyklu typy właśnie na dany miesiąc, typy giełdowe. Dzisiaj tych typów będzie 10, a może 11 spółki, które w mojej opinii mogą radzić sobie w lutym 2024 lepiej od szerokiego rynku. Przypominam o możliwości głosowania w konkursie Invest Cuffs, konkurs investcuffs.pl na stronie w kategoriach Dziennikarz Ekonomiczny, a także YouTuber Rynku, wszystko 2023. Pojawiły się moje nominacje, a w zasadzie to ja zostałem nominowany, więc jeżeli jeszcze nie głosowaliście i chcielibyście darmowe wejściówki na konferencję w Krakowie kwietniową otrzymać, zachęcam Was do oddawania głosu, a tymczasem przechodzimy już do konkretów. No i tak, po pierwszej stronie, można powiedzieć, będą te spółki, które no, wyglądają też ciekawie technicznie na wykresie, a niekoniecznie sytuacja, jeżeli chodzi o samą spółkę, jest jakaś rewelacyjna. Później spółki, które i na wykresie wyglądają dobrze i jeszcze dodatkowo mamy wsparcie ze strony fundamentów. No a z kolei na koniec porozmawiamy sobie o takich, no powiedzmy, spółkach, które wyglądają powiedzmy, że średnio, ale z drugiej strony takie ostatnie sygnały, które są generowane przez rynek, wskazują na to, że sytuacja tutaj może się znacząco w krótkim terminie poprawić. I na początku będzie Asbis. Asbis, spółka, która miała publikować dużo lepsze wyniki za ubiegły rok, ale ostatnie informacje, które się pojawiły dotyczące odpisów, dotyczące wyjścia z Rosji, sprawią, że te wyniki no, będą gorsze. Wyniki będą gorsze niż rynek zakładał, być może nawet o ponad 20 milionów złotych, co ostatecznie też no, nie jest małą pozycją. 20 milionów dolarów, ja powiedziałem o złotych, a przecież patrząc na te szacunki wynikowe, no to oczywiście mówimy tutaj o walucie, jaką jest amerykański dolar i być może no, tych 80 milionów dolarów nie osiągniemy prognozowanych na rok 23, ale też patrząc na sytuację na kursie, kapitalizacja bardzo mocno spadła, kiedy ta informacja się pojawiła, kurs zanurkował blisko 10% na zamknięciu o 6. Jak na razie szorujemy po dnie, nieco poniżej 52 setki. Niemniej trzeba pamiętać o tym, że przed tymi informacjami kurs utrzymywał się w takim kanale blisko 28 zł, konsolidując w okolicach 52 setki, które to jeszcze utracone nie zostały. A dlaczego ja mówię o walorach Asbis? Mówię o tym dlatego, że W mojej opinii ta informacja, zresztą to już mówiłem nieraz w programach, która się pojawiła, może być okazją dla inwestorów właśnie, którzy czekają tylko na takie korekty, żeby dobrać akcje jeszcze do swojego portfela. Raczej jesteśmy pozytywnie nastawieni, jeżeli chodzi o przyszłość. Zakładamy, że sprzedaż udziałów w Rosji jest dobrą informacją, bo nie wiadomo, czy w przyszłości udałoby się z tego tytułu jakieś środki tutaj uzyskać i cały czas w mojej opinii jest szansa na rozwój, wzrost działalności, no i przede wszystkim atak na historyczne szczyty w okolicach 30-32. Myślę, że jeszcze chwilę można z zakupem poczekać, ale gdyby kurs rzeczywiście zanurkował przynajmniej na chwilę w okolice dolnego ograniczenia tego kanału konsolidacyjnego gdzieś pod 26 zł, można rozważyć ewentualnie zajęcie pozycji długiej. Kolejny podmiot, który również wydaje się, że patrząc na same komunikaty może aż tak bardzo nie zachęca. Mam na myśli Grodno. Spółka też informowała jeszcze na początku 2024 roku, że najbliższe miesiące mogą być trudne. No niemniej jednak mamy tutaj bardzo niską bazę. Kurs po raz kolejny tutaj próbuje z tych niskich pułapów atakować. Po raz kolejny wyszliśmy w okolice 11 zł. No i teraz udało się dosyć wyraźnie na początku lutego pokonać poziom 50-sesyjnej średniej kroczącej. Kurs zatrzymał się w okolicy 11 zł. To wszystko jak na razie przy jeszcze niespecjalnie wysokich obrotach się dzieje, co też może być pewną sugestią wskazującą na to, że ten potencjał może dopiero się otwierać przed spółką. Jeżeli chodzi o samą działalność, oczywiście tutaj też czekamy na wszystkie informacje, między innymi związane z KPO, między innymi też może jakieś programy rządowe, które mogą zwiększyć zainteresowanie odnawialnymi źródłami energii, a przy okazji też przeróżnymi częściami, które od Grodna można kupić, asortyment też między innymi oświetleniowy i inny, no generalnie taka mała elektronika, co też jest tutaj w miarę takim tematem bazowym, jeżeli byśmy mówili o asortymencie produktowym, ale też oczywiście o OZE nie możemy zapominać. No i przede wszystkim ten sygnał wybicia 50 z ostatnich dni przy nieco podwyższonym wolumenie może być takim sygnałem, że Grodno przynajmniej gdzieś pod dwusetkę będzie chciało iść w okolice 12 zł 50 groszy i to jest taki cel na luty, cel do zrealizowania, przynajmniej nawiązanie do szczytu z grudnia, kiedy to kurs w okolicach 11,90 się zatrzymał. Kolejna ciekawa spółka, która również generuje techniczny sygnał kupna, to spółka Wielton, która powolutku wybija opór w okolicach 9,6, 9,5, 9,6, no i tym samym jest najwyżej od mniej więcej maja 2023 roku i zbliża się do ataku na strefę oporową w okolicach 10, 10, 50. No i te kilka procent, dużo, niedużo, ale wydaje się, że jest jak najbardziej z szansą do zrealizowania, ponieważ tak też o tym rozmawialiśmy, że wybicie tego oporu, którego górne ograniczenie to miejsce, z którego rysowała nam się ta Czerwona świeca z 17% spadkiem jest takim miejscem, które jak na razie blokowało nam kurs, ale im dłużej będzie blokować, tym późniejsze wybicie może mieć większą skalę i może być tak, że wcale na 10,50 się nie zatrzymamy, a producent naczep może radzić sobie lokalnie dobrze. Przypominam, że w 2021 roku byliśmy zdecydowanie wyżej, bo za jedną akcję płaciliśmy ponad 13 zł, a teraz niecałe 10, więc jeszcze tutaj potencjał jest niemały. Spółka oczywiście też wypłaca regularne dywidendy w ostatnich latach, co jest informacją dobrą. No i wydaje się, że przynajmniej atak na okolice lokalnego szczytu przy 10,50 będą tutaj do sprawdzenia, ale pamiętajmy też o tej luce spadkowej, która powstała z kolei tutaj jeszcze w 2021 roku gdzieś z okolicy 10,90 i być może nawet gdzieś tam kurs w ramach wybicia oporu może zawędrować, więc też oczywiście spoglądamy na ten walor. Ja sobie będę tutaj wyłączał kartę, o której już powiedziałem, żeby nie mieć tutaj aż tak dużego bałaganu. Kolejna spółka, mamy w ostatnim czasie bardzo mocny sektor budowlany, przede wszystkim to Budimex ciągnie ten sektor po swoich mocnych wzrostach, ale na Budimex nie będziemy stawiać, będziemy spoglądać na akcje Mostostalu Zabrze, które to wydaje się, że powoli, powoli kończą korektę. Na razie jeszcze może zbyt wcześnie, żeby już tutaj definitywnie mówić o zakończeniu tego ruchu spadkowego i szansach na powrót w okolice 4,50, 4,60, ale kto wie, gdybyśmy spróbowali zaatakować w okolicach 4,15, 4,20 50-sesyjną średnio kroczącą, a dodatkowo troszeczkę kapitału migrowałoby z tego Budimexu na ATH przy tych wysokich też obrotach, no to myślę, że akcje Mostostalu Zabrze, które mimo wszystko cały czas utrzymują się w trendzie wzrostowym, ale ten ruch, którego jesteśmy świadkami, to tylko i wyłącznie korekta, może tutaj być to walor, który rzeczywiście zostanie przez rynek dostrzeżony. Spoglądamy oczywiście na tę linię od dołu ograniczającą kanał wzrostowy, którą nieznacznie wyłamaliśmy, ale wracamy, wracamy. Kurs nawet na chwilę nie został zrzucony w okolice 3,80, w okolice 200 sesyjnej średniej kroczącej, a więc niewykluczone, że w ramach migracji kapitału walory Mostostalu Zabrze mogą być dostrzeżone i tutaj myślę, że wybicie tej okolicy, gdzie właśnie 50 razem z tą linią wyznaczającą od dołu nam trend wzrostowy się pokrywają. Wybicie tej okolicy 4,15, 4,20 jak najbardziej rzucają światło na ruch przynajmniej gdzieś w okolice lokalnego szczytu, w okolice 4,50, w porywach nawet do 4,60. Kolejny ciekawy podmiot, o którym myślę, że też moglibyśmy parę słów powiedzieć, to spółka 11-bit Studios. Mimo że o gamingu nie mówi się w ostatnim czasie zbyt dużo, bo jednak przede wszystkim te mniejsze spółki radzą sobie bardzo słabo, ale nie tylko mniejsze, bo i CD Projekt był słaby, i CIG przecież po dużej premierze zawodził, to akcje 11-bit Studios dopiero wyczekują na ten największy potencjalnie ruch w ramach premiery Frostpunka 2, która ma mieć miejsce w 2024 roku. Oczywiście spoglądamy na 11bit także w kontekście być może już zakończenia korekty z wyznaczeniem dołka w okolicach 520 zł, bo ta ważna strefa, która była dla nas pewnym też oporem w ramach ruchu powrotnego, bo tutaj zawróciliśmy w listopadzie 2023, na naszych oczach jest pokonywana. I tutaj utrzymanie tej strefy, gdybyśmy nie zgasili tej zielonej świecy i kurs nie wrócił do poziomu poniżej 594 mniej więcej, tak tutaj akurat na wykresie mamy zaznaczone, daje szansę na kontynuację odbicia, kontynuację ruchu wzrostowego, zakończenie korekty i próbę powrotu gdzieś w okolicy 720-740 zł. Wyniki spółki za rok 23 w miarę neutralne, no tutaj nie spodziewaliśmy się jakiegoś przełomu, ale przede wszystkim nas interesuje tutaj Frostpunk 2, nas interesuje też Alters. Czekamy właśnie na wszystkie informacje dotyczące samej premiery. Karta na Steamie oczywiście Frostpunka drugiego już jest, data wydania 2024. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to jeszcze konkretny dzień nie został podany, a już sama informacja o publikacji właśnie daty premiery Frostpunka może być takim motorem napędowym do dalszych wzrostów na akcjach 11-bit Studios, więc tutaj myślę, że to też może być jedna z mocniejszych spółek, jeżeli chodzi o gaming, o ten większy gaming, tak sobie jasno powiedzmy. Ciekawym podmiotem oczywiście też jest Orlen, no i tutaj jest w mojej opinii realna szansa na to, że po publikacji informacji o już ustaleniu konkretów, jeżeli chodzi o sam zarząd spółki, na razie mamy informację o rezygnacjach, ale to też w ramach tych zmian, które podczas walnego zgromadzenia 6 lutego będą mieć miejsce, no to też te rezygnacje to nic wielkiego. Mamy już informację o tym, że zakończyła się ta, można powiedzieć, posługa pana Daniela Obajtka jako prezesa, 2191 dni trwała i wydaje się, że rynek może dosyć pozytywnie zareagować, przede wszystkim ten duży kapitał zagraniczny, na informację o zmianach zarządczych w Orlenie. Oczywiście po drodze jeszcze dużo informacji może się pojawić, zarówno informacji o przyszłej dywidendzie, o polityce, być może o jakichś odłączeniach od tego dużego zlepku, jakim jest Orlen. Niemniej wydaje się, że okoliczności do tego, żeby ta kiepska passa Orlenu, dużo słabiej radziła sobie spółka niż sam szeroki indeks WIG20 w ostatnim czasie, się po prostu zakończyła. Kapitalizacja owszem najwyższa na całej giełdzie papierów wartościowych, ale to też wynikało z dużych fuzji, przecież Lotos, przecież PGNiG po drodze, co też z automatu jakby zwiększało wycenę podmiotów. Niemniej jednak, mając na uwadze sytuację na rynku, wydaje się, że takim chyba największym hamulcowym w ostatnim czasie to też ta ropa WTI, która no jakoś nie może sobie poradzić, walczy, walczy, ale jednak kurs jest stosunkowo nisko.
Ceny na stacjach paliw się już, wydaje się, unormowały i raczej nie będą tutaj sztucznie zaniżane, jak prawdopodobnie miało to miejsce bezpośrednio przed wyborami parlamentarnymi, co sprawia, że i wydaje się, że marża rafineryjna ostatecznie może wrócić do poziomów. Oczywiście marża rafineryjna nie ma bezpośredniej korelacji z cenami na stacjach paliw, ale no, wydaje się, że jakby jest to też jedno pokłosiem, można powiedzieć, też poziomu marży są ceny paliw i wydaje się, że jeżeli te ceny będą się utrzymywać na poziomie wyższym, to też z automatu może być szansa na to, żeby z segmentu rafineryjnego Orlen dobrze zarabiał. Nie tylko właśnie były to dobre wyniki, jeżeli chodzi o PGNiG, jeżeli chodzi o segment gazowy. Tutaj mamy lokalny opór w okolicach 67-68, do którego już powoli pukamy, ale myślę, że jest realna szansa na to, że w ramach właśnie ruchu, takiej może nawet małej euforii, kiedy już będziemy znać ten nowy zarząd Orlenu, kurs może się udać gdzieś w okolice 72 zł z potencjałem nawet na szczyt z października 2021, gdzieś w okolicach 78. Wydaje się, że już wybicie 68 przy wyższym wolumenie może nam tutaj dać nadzieję na taki ruch. Po drodze jakieś może jeszcze małe gaszenie mogłoby się przydarzyć, więc gdyby udało się złapać akcję gdzieś w okolicach 64 zł, to byłoby, myślę, całkiem niezłym pomysłem. Oczywiście mówię tutaj o inwestycji krótkoterminowej, bo mówimy tylko o miesiącu lutym. No i w ramach właśnie tego zasięgu nawet gdzieś w okolicach 77-80 zł w krótkim terminie. Niemniej jednak oczywiście to na potrzeby materiału, ale też moje zdanie co do Orlenu znacie, że to spółka świetna pod termin długi, pod inwestycje nawet na kilka lat minimum, myśląc też właśnie o dywidendach, które zgodnie ze strategią mają być regularnie wypłacane, z roku na rok mają być one też coraz wyższe, więc to też w kontekście Orlenu. Myślę, że ciekawym podmiotem może być też Brand24, który trafnie w ostatnim czasie wytypowaliśmy w kontekście wybicia bardzo ważnego poziomu oporu, tutaj myślę o tej okolicy 38 zł. Niemniej w ostatnich dniach kurs nieznacznie został przygaszony na początku lutego. Wróciliśmy w okolice 403 zł. Nie ma się też co dziwić, bo RSI przecież był już przy 85 punktach, więc to gaszenie musiało mieć miejsce. W tej chwili jesteśmy bliżej neutralności. Kto wie, no gdyby udało się tutaj jeszcze złapać okolice 401,2 zł, no to nasza polska spółka Brand24, która wyrasta nam na gwiazdę podmiotów, które też rosną w dobie mocnych wzrostów spółek powiązanych ze sztuczną inteligencją na rynkach globalnych, no to tutaj Brand24 jak najbardziej nam wychodzi na przód tego szeregu. Ta okolica 45 zł, gdzie na chwilę się zatrzymaliśmy, to też kolejny opór, bo tutaj ten opór mieliśmy zaznaczony, tę strefę oporową między 43 a 45, jako te lokalne wierzchołki z 2019, później 2020 roku. Niemniej pamiętajmy o tym, że historyczne szczyty na akcjach Brent były obecne w okolicach giełdowego debiutu jeszcze w roku 2018, później w 19, nie, w 18, na początku jeszcze poprawione. Początek 2018 roku okolice 56-58 zł, więc uważam, że Należy jak najbardziej na akcję Brent spojrzeć, a ta korekta może być okazją właśnie do ewentualnego zakupu. Tutaj potencjał do wzrostu jeszcze nawet o 20-30% w mojej opinii jak najbardziej jest. Kolejna sprawa i przedostatnia spółka najprawdopodobniej to spółka Votum. Spółka już prezentuje całkiem niezłą mimo wszystko postawę w ostatnim czasie, bo kurs idzie od połowy stycznia w górę, zyskał w tym czasie około 15%, ale cały czas pamiętajmy o tym, że ten dynamiczny rozwój segmentu dochodzenia roszczeń z tytułu umów bankowych sprawia, że wyniki idą w górę i te wyniki, te perspektywy na przyszłość również mogą być coraz to lepsze. My cały czas w zasadzie idziemy w prawo na wykresie bez jakichś istotnych ruchów. W prawo to wiadomo, ale bardziej jest to taki trend horyzontalny. Niemniej jednak ta strefa, w której się znajdujemy w tej chwili, okolice 45-50 zł, to też powiedzmy, że taka strefa oporowa, którą moglibyśmy sobie tutaj zaznaczyć. O, mniej więcej tak byśmy tę strefę złapali, nawet nieco szerzej. Tu jeszcze można byłoby nieco ją podciągnąć w górę. O, i jeszcze nawet możemy cofnąć, żeby ten szczyt był złapany jeszcze ze stycznia 2023. No niemniej jednak rosną szanse na wyjście górą z tej konsolidacji i ruch może nawet gdzieś tutaj, momencik, zaznaczymy sobie notowania wszystkie, nie wiem dlaczego tutaj ten dziwny pułap jest, ale mam na myśli tutaj okolicę, o właśnie, szczytu jeszcze z początku 2023 roku i to okolica 55-56 zł. Wydaje się być tym pułapem jak najbardziej realnym w ramach tego ruchu, który powoli, powoli tutaj jest budowany. Ostatnio te wzrosty przy nieco wyższych wolumenach się odbywały, a to też pokazuje wzrost zainteresowania akcjami. No i kto wie, czy właśnie w tym najbliższym czasie nie będzie to dobry czas dla akcji Votum, które no, niekoniecznie muszą jakoś nisko schodzić. Myślę, że zejście gdzieś tutaj do dwusetki w okolice 45-46 zł to może być maksimum, jeżeli chodzi o to cofnięcie, no bo jeżeli już rozmienimy, pokonamy ten opór bliżej 47, no to gdzieś spokojnie w okolicy 52 kurs może wrócić w okolice szczytu z czerwca 2023 roku. Z takich dużych podmiotów coraz lepiej wygląda CD Projekt i tak jak tutaj obawialiśmy się, że w przypadku rozmienienia okolicy 100 zł kurs może gdzieś w okolice 85 nawet złotych spadać, to jednak udało się wybronić te niższe pułapy i nawet duża liczba shortów podmiotów, które rozgrywają akcje na spadki, nie przeszkadza, a kurs ponownie próbuje wspinać się na coraz to wyższe poziomy. Dzisiejsza sesja, kiedy nagrywam dla Was ten materiał, z 4 ponadprocentowym wzrostem. Krótkie pozycje co prawda cały czas w grze, no niemniej jednak tutaj czekamy cały czas na informacje o nowych tytułach. No i kto wie, może być tak, że nie doczekamy się na to zejście w okolicy 80 kilku złotych, a tutaj z kolei pokonanie 50-sesyjnej średniej kroczącej dawałoby szansę na wzrost, który dodatkowo byłby motywowany, gdyby udało się okolice 115 zł pokonać, bo wtedy w mojej opinii shorty powoli będą redukowane, a redukowanie shortów to z automatu jest czas dla spółki. Te wzrosty mogą być ponadprzeciętne nawet bez konkretnych komunikatów rynkowych, więc obserwujemy 50, utrzymanie tego wzrostu, które mamy podczas sesji 5 lutego, wysokie wolumeny i kontynuacja z szansami na przebicie 115 mogą dać tutaj taki techniczny sygnał kupna, nawet mimo że liczba shortów nie pomaga, to przypominam, że liczba shortów w pewnych okresach jest dużym zagrożeniem, bo pokazuje słabą kondycję spółki, ale w momencie, gdy kurs idzie w górę przy tylu shortach, to z kolei jest olbrzymia szansa, bo w ramach redukcji tych pozycji short jest realna szansa na to, że kurs zostanie dostrzeżony i będzie szedł ponadprzeciętnie szybko w górę. I jeszcze jedna spółka z parkietu małej giełdy New Connect, już kurs bardzo mocno napompowany na szczytach, więc no na pewno trzeba podchodzić z takim przymrużeniem oka, ale spekulacyjnie kto wie, czy tutaj ta spółka nie będzie dalej rozgrywana. Sytuacja wygląda coraz to lepiej. Ostatnio środki pozyskane od zagranicznego też partnera na inwestycje, w kolejne akwizycje, zwiększanie portfela, można powiedzieć, spółki. No, ten wzrost jest widoczny, ale tak w ujęciu procentowym, mając na uwadze ten ostatni ruch, no to jest powiedzmy jakieś 30-40%, a mając na uwadze, że to jednak parkiet New Connect, gdzie te wzrosty lubią być spektakularne, no to kto wie, czy ten potencjał no dopiero nam się nie zaczyna rysować na akcjach Klepsydry. Owszem, no tak kupować PKC to raczej bym nie doradzał, mając na uwadze choćby RSI przy 85 punktach, ale kto wie, czy gdyby pojawiła się jakaś korekta w okolicy 9,50-10 zł, to nie będzie dobry czas i ciekawe miejsce do tego, żeby ewentualnie pomyśleć o longu na akcjach tej naszej polskiej spółki działającej w branży funeralnej, która jeszcze niedawno była znana jako Merit, a od niedawna już jest to pełnoprawna Klepsydra, bo tak się przecież ta spółka nazywa. Drodzy widzowie, to wszystko. Napiszcie w komentarzach, czy w gronie tych typów, które ja wybrałem, są jakieś, które obserwujecie, a może Wy macie jakieś dodatkowe. Zachęcam, abyście swoje wklejali w komentarzach właśnie pod tym materiałem, niekoniecznie w ramach dyskusji na żywo, ale już pod materiałem, żeby one były widoczne także dla innych. Może się z którymiś typami, które ja podrzuciłem tutaj zgadzacie, a może któreś kategorycznie są kiepskie. Napiszcie też dlaczego. Przypominam jeszcze raz o zostawianiu kciuków w górę, subskrypcjach. Przypominam o dołączeniu do naszej grupy facebookowej, o możliwości wspierania naszego kanału, naszej społeczności. Wszystkie linki, włącznie także z tym konkursem Invest Cuffs, znajdziecie w opisie do tego materiału. Ja na koniec wyświetlam Wam listę wspierających ze stycznia. Wszystkie osoby, które wspierają kanał w lutym, będą wyświetlane w analogiczny sposób we wszystkich marcowych materiałach. Na koniec oczywiście przypomnienie o reakcjach pod tym materiałem, żeby te nasze zasięgi były jak największe. Bardzo wszystkim dziękuję za uwagę i jeszcze raz zachęcam do dyskusji o tym materiale w komentarzach pod tym materiałem, które już w zasadzie możecie na bieżąco też dodawać. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.